Siema, siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Doorsy. I tym razem zdobywam, czy przechodzę Retro Mode. Zwariuję. O, na to, to odpowiedź to jest, yy, na tą odpowiedź odpowiem tak. Robimy to. Oh my god, mi się tak nie chce. Widzowie, ja to chyba z dwie godziny próbowałem robić. Jest jak... Może to być pięćdziesiąta próba. Nie jest. Na razie jest to pierwsza. Jeśli to w ogóle przejdę za pierwszym razem i to wstawię. To będzie do nikogo. <laughs> Dobra. Mm. Jak widzicie, wszystko wygląda retro. Dobra, musimy przyspieszyć. Bo ja tu nie zostaję na dwie godziny do dwudziestej pierwszej. Dobra, widzowie, jak będę przez chwilę nie mówił, to się skupiam. No, dopiero teraz. Mogłem się schować? Nie. Nie dla mnie. Co? Ice w ogóle. Z, yy, sfiksować, bo jak się patrzy z, przez szafkę na nie, to one atakują. Dobra, widzowie. Pewnie mógłbym to przejść, ale już rąbać to. Dla was to przejdę, widzowie. Musimy przejść pięćdziesiąt drzwi.
Bruch, teraz wygląda jak wielka kula. Nie, właśnie nie lubię tak, jak tak trolują. Już minuta minęła. Uwaga. Zawsze polecam wam, jak ma się blisko szafkę, to sprawdzajcie. Jeśli w ogóle próbowaliście. O. No. Dobra. Dobra, widzowie. Wydaje mi się, że możemy to przejść. Musimy mieć tak ze sto minut, sto sekund. Koło sto, dwieście. Jeśli będziemy mieli tyle, to na pewno przejdziemy. Już klucz tam wcześniej był. Ale nienawidzę tych pokoi. Połowa została, chyba tam już nic nie ma. Mam nadzieję, że nic nie zostało. Że nie będzie następnego sika. No widzowie. Lecimy. Może się to udać. Tak serio.
trzydzieści dwa. Tak, no powinniśmy to przejść. Uch, dobra. Powinienem sprawdzić troszeczkę. O kurde. Widzowie, to był największy fart, jakiego kiedykolwiek miałem chyba. Czy nie fart? Nie fart w farcie. Mogłem też zginąć, ale nie zginąłem. Czy miałem fart? No. Jakoś tak. O, no ja zapomniałem o tym jeszcze. Że to może być. No, to jest mega dobry speedrun. Jak dla mnie wiadomo, mega dobry. Jeśli mi gra pozwoli, to wyjdzie dobre. Mam nadzieję, że będę miał, że nie będę miał żadnego rusha ani coś takiego. Nie, chyba jest czterdzieści, no. Dobrze, no mega idzie. Ja ostatnio miałem z... No to właśnie, to było z mgłą. Ostatnio. Ostatnio trzeba było mega dużo na to czasu stracić. Jeszcze nam kiedyś na tym były. Uh. Dałoby się jeszcze zrobić to, jakbym nie przeskoczył tego. Ale... Dobra. Tam będzie koniec. Więc widzowie, krótki film. Mógłby być dłuższy. O nie, zapomniałem. O. Dobra. Tym razem nie pokażę achievementu, bo już go mam, więc... Wiem, że przejdę ten Retro Mode, czy nie? Nie, już nie pamiętam nawet. I let's go!
I tu można do lobby. Więc widzowie, kończymy ten film. Szybki, dziewięćdziesiąt siedem minut. A właśnie jak się respi ten Dark Bloxers, to się respią się takie ziomy. I one y, zabijają. One shot, nie, one, one zabijają po kilka shotach, ale one są mega szybkie. Zostawcie subika i lajka, jeśli chcecie. Podziękuję, jeśli zostawicie. I do następnego. Siu!